Siema Minecraft świry, jako że na kanale wybiło moje długo wyczekiwane tysiąc subów, przygotowałem dla was taki mały specjal z tej okazji, jest to T X T. No, praktycznie w ogóle go nie edytowałem, no tam odrobinę, tam kilka bloków zmieniłem, coś tam w mieczyku pogrzebałem. No ale praktycznie jest to pobrane T X T, ale wątpię, że ktokolwiek z was kiedykolwiek to T X T znajdzie, więc na moje fajny prezent to by był na specjala. I co jeszcze tutaj mam do powiedzenia? Aha, jeszcze szoty. Co do shotów, shotów będzie się na moim kanale pojawiało o wiele mniej. Będą się pojawiać tak raz w tygodniu, albo nawet rzadziej, ponieważ chcę trochę zmienić jakby content mojego kanału tylko z shotów na jakieś klepy z różnych serwerów, bo tak naprawdę na tym miał się opierać ten kanał, kiedy go zakładałem, ale niestety inaczej trochę to wyszło. Ym, I jeszcze tak, na pewno w ramach specjala będzie coś jeszcze dołożone, może jakiś giveaway na coś, ale to wszystko się okaże, bo na razie nagrywam tylko to na szybko. Jeszcze to, co obiecałem mojemu grafikowi, czyli zapraszam do kanału w opisie, klikacie link i dajcie suba, bo gościu naprawdę robi fajne prace, a no subów ma mało. Więc dobra, zapraszam was do oglądania, trzymajcie się, siema.
Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always. Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright. Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Show you the true light. Make me feel alright. Make me feel we are always, baby, we are always shining bright.
Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright.
Królewski.
Twój przyjaciel poprowadzi cię.
Przyjaciel poprowadzi cię.
User in your channel started recording. User in your channel started recording.
Śpiewają teraz wszyscy Anucja, Gorzów te wolta, la la la, habemus.
Że
User was
Papangadium maju. Tańcz z nami, tańcz, dam ci pomarańcze. Imba ciągle trwa, kiedy papież tańczy. Daj ponieś się, nikt tu cię nie zgubi, bo to jest papież Jan Paweł drugi. Habemus papa, kardynale Wojtyła.
I to właśnie,
To właśnie na samym początku jego pontyfikatu.
Zerowej do czternastej wielka smutne żaby wypierdalać i do ryja srać.
Wielka imba trwa,
Tam My tu się bawimy.
Tam jest My się bawimy.